Witajcie kochani, jesteśmy u Perysa na bazie. Mamy koteczkę do oczyszczenia z chipów programów i e, Perys, da schaust du mal kurz auf diese, nie? Wahrscheinlich die Katze selber sagt, was sie will.
Hm.
Ja?
Werden wir sehen.
No. Zobaczymy, co koteczka powie na to. Simone przekazuje wizerunek. Perys rękę podniósł do góry, prosi o ciszę. Nastała cisza. I zapraszamy Tosia, hasło słoneczko.
Okay, Peris hat die Hand gehoben.
Ja habe ich schon. Cisza jest na sali.
Gut, dann
T O S I A.
T O S I A. Okay. Gut, äh, der Ekran ist auch orange.
Pomarańczowy ekran się ukazał, kotka się ukazała na stole, leży kryształowym.
Gut. Der Scan hat sich eingeschalten.
Już skan wiał spod stołu.
Jetzt fangen wir an Schnäuzchen an.
I przeszukują teraz. Jedzie poprzez nosek.
Okay, jetzt stoppt schon am Zahnfleisch.
Zatrzymał się na dziąsłach.
Und das ist so ein ganz, die Energie ist so ganz helles Rot.
E, taka jasno-czerwona energia jest na dziąsłach.
Die ist aktiv.
Aktywna.
Das soll halt das Zahnfleisch schwächen.
I niszczy y, y, dziąsła.
Das nehmen wir die Helfer weg.
Stany zapalne robi i pomocnicy ściągnęli specjalnym odkurzaczem.
Jetzt läuft's weiter.
Skan ruszył dalej.
Jetzt sind wir an der Auge, es läuft immer noch weiter.
Na oczach, na główce już tam.
Am Gehirn äh, relativ weit hinten stoppt's.
Zatrzymał się z tyłu tam na potylicy
Da ist nochmal äh, eine pinke Energie,
skan. Taka koloru pink energia.
die ist auch aktiv.
Aktywna.
Ähm, die soll halt die Genetikfehler auch wieder unterstützen.
I podtrzymuje ten program zmiany genetyczne w tym ciele fizycznym.
Die nehmen auch die Helfer weg.
Pomocnicy ściągają odkurzaczem specjalnym. Skan ruszył dalej.
Jetzt sind wir an den Öhrchen, jetzt läuft's, äh, den Nacken runter.
Na karku są.
Jetzt sind wir an der Schultern, an den Vorderpfötchen.
Są na przednich łapkach.
Und da ist auf der rechten Seite Eine gelbe, gelbe Energie,
Na prawej łapce zatrzymał się. Żółtawa energia na prawej łapce.
die ist nicht aktiv, die nimmt Peres weg.
Nie jest aktywna. Pery ściągnął chusteczką.
Gut, jetzt läuft's weiter. Jetzt sieht man halt die inneren Organe.
Skan ruszył dalej. Teraz organy wewnętrzne.
Das Herz ist frei.
Na sercu nie ma nic.
Auf der Lunge, da liegt eine gelbliche Energie.
Żółtawa energia na płucach.
Die probiert sich gerade anzuschalten.
Program zaczął się włączać.
Und ich soll halt die Lunge dann, ähm, ja, schädigen.
I, i y, niszczy komórki płucne ten program.
Das nehmen wir auch die Helfer weg.
Pomocnicy ściągają specjalnym odkurzaczem.
Die Leber ist frei.
Na wątrobie nie ma nic.
Der Magen, da ist so rote Energie.
Czerwona energia na żołądku.
Die ist aktiv und die soll halt die Verdauung stören.
Aktywna. I zakłóca e, pracę żołądka.
Das nehmen wir auch die Helfer weg.
Ta energia. Ściągają pomocnicy specjalnym odkurzaczem.
Ähm, auch, also die Gedärme, da liegt auch nochmal eine Energie.
Energia na jelitach.
Die ist äh, so ein richtiges dunkles Braun.
Taka bardzo ciemno-brązowa ta energia.
Die ist aktiv und die soll halt den Darm schädigen.
Aktywna, mówi Perys. I, i niszczy jelita ten program.
Ja, jetzt nehmen wir auch die Helfer weg.
Pomocnicy ściągają.
Okay, die Niere sind, da ist nichts.
Na nerkach nie ma nic.
Die Blase, da ist auch nichts.
Na pęcherzu nie ma nic.
Äh, das Geschlechtsteil ist auch nichts.
Na reszty organach nie ma nic.
So, jetzt sieht man die Wirbelsäule.
Teraz na e, kręgosłupie nie ma nic.
Da ist auch nichts. Jetzt sieht man die Hinterläufe.
Są na tylnych biodrach, na łapkach.
Da ist auch nichts.
Nie ma nic.
Jetzt sieht man ein Schwänzchen.
I na ogonku teraz nie ma nic.
Da ist auch nichts.
Pościągany. Skan wjechał spod stół.
Das Gen ist weg. Das Kätzchen ist runtergesprungen.
Koteczek sobie zeskoczył ze stołu.
Ja. Die Peres äh, sagt, wir gehen jetzt mal noch ins Labor.
I Perys prowadzi kotka do następnej przestrzeni, do laboratorium.
Peres hebt das Kätzchen auf den, den Marmortisch da.
Podniósł kotka, położył na stole marmurowym
Der stellt sich jetzt halt auch wieder ein.
i ten stół się ustawia do wielkości zwierzęcia.
Okay. <clears throat> Jetzt sieht man halt die inneren Organe.
Skan zjechał i teraz przegląd jest organów wewnętrznych. Docelowo idzie Rafael, e, Perys.
Also die Helfer rein, reinigen gerade komplette Darm.
No i pomocnicy Perysa oczyszczają kompletnie cały, e, całe jelita.
Okay, da ist jetzt sauber. Jetzt kommt eine Kopie von diesem Darm da drauf.
Czyste. I teraz kopia tych jelit schodzi i pokrywa się, łączy się z tymi jelitami.
Jetzt wird gerade auch der Magen noch gereinigt.
I żołądek jest oczyszczany.
Okay, der ist jetzt auch sauber.
Zrobione.
Kommt da so eine grünfarbene Energie auf den Magen.
I zielona energia teraz schodzi i jest cały żołądek okładany tą energią.
Jetzt reinigt es ja auch noch das Herz, die Helfer, mit dem Kreislauf.
Serce jest oczyszczane, cały układ krwionośny oczyszczają pomocnicy.
Also und jetzt kommt halt, äh, das ist sauber, jetzt kommt halt von wirklich das Herz und der komplette Kreislauf, die Kopie drauf.
I teraz schodzi kopia całkowita całego układu krwionośnego razem ze sercem i łączy się z oryginałem.
Okay. Jetzt äh, sieht man halt das komplette Gewebe da, äh, wo halt an den ähm, Organen, also ja, die Schichten halt,
I teraz y, i oczyszczają teraz wszystko, co pod skórą jest, gruczoły, nie gruczoły, wszystko jest oczyszczane.
Haut, Gewebe. Ja,
Wszystko, co jest pod skórą.
das wird jetzt halt auch äh, erstmal gereinigt.
Mhm.
Ja, und jetzt kommt da halt ähm, so rotfarben, also richtig schönes Rot, äh, Energie drauf.
Taka, taka bardzo, bardzo przyjazny, czerwony kolor energii. Wszystko teraz tam jest rozkładane pod skórą, ta energia rozprzestrzenia się.
Gut. Ja, jetzt sieht man halt noch, sagt Peris, dieses komplette Nervensystem ähm, von der Katze.
I teraz e, ten układ nerwowy cały.
Und sie äh, tut es jetzt, also Peris tut es jetzt komplett reinigen, das Nervensystem.
Perys. Oczyszczają cały układ nerwowy kota.
Okay, das, das ist jetzt auch sauber und da kommt jetzt wie so ein Regenbogen, eine Energie.
Kotki zrobione. I takie energia w kolorach tęczowych teraz też e, okrywa cały układ nerwowy.
Ja, Peris meint, mehr kann sie jetzt dann nicht machen. Sie hat jetzt halt die Sachen aufgebaut, wo halt beschädigt sind.
I teraz e, Perys mówi, że jest regeneracja e, organów, które są e, już e, no, zniszczone.
Aber die Katze, sagt Peris, ist halt sehr, sehr schwach. Also
A e, ta kotka mówi, że jest e, słaba.
Ja.
Że czuje się słabo.
Äh, das Scan ist jetzt auch weggefahren.
Skan już podjechał.
Ja, das Kätzchen sitzt da, hat irgendwie so ein Grinsen im Gesicht.
Sie, usiadła sobie kotka na stole i ma taki, taki grymas, taki uśmiech, taki grymasowy.
Die Base ist halt jetzt gerade komplett laut.
I cała baza teraz się cieszy dla tego kotka. I ich frage, ob da die Katze so grinst, hat das Bedeutung? Pytam się, czy taki uśmiech taki tej koteczki, czy coś oznacza.
Peris sagt, sie fühlt sich halt zu Hause.
A Perys mówi, no ona tutaj się czuje na bazie jak w domu. Nie za bardzo chce powracać, mówi.
Ja. Sie nimmt jetzt halt das Kätzchen
Ale Perys wziął kotka, kotkę
und wir gehen halt zum Kristall hin.
i niesie ją do kryształu.
Und jetzt sind es also zwei äh, Strahle, wo rauskommen.
Posadził ją na krysztale i, na, przy krysztale i dwie, dwie strumieni energii wychodzi.
Es ist erst so eine grünfarbene Energie
Zielona jest energia w tym
und um diese grünfarbene kommt noch eine goldene mit Glitzer.
i złota, i złota energia. I to one tak się mieszają razem i owijają kotkę. Te energie.
Ja, das läuft jetzt halt gerade ein bisschen.
Mhm. Cały czas energia otacza i wsiąka do wewnątrz.
So, jetzt kommt halt Tommy wieder langsam auf einen zu.
Już Tommy za zakrętu już wyszedł. Czeka cierpliwie, aż proces się zakończył.
Ja, jetzt hören die Energien auf.
I energia cofnęła się teraz do kryształu.
Das Kätzchen, das läuft jetzt hin zu Peris, schmiegt sich um die Füße, schmust da, schnurrt.
I, i Tosia, tak Tosia, dobrze mówię. Mamy. No, Tosia podbiegła do Perysa i, i mizga się między, nazywa się, nie? Mizga się między jego nogami, ociera się.
Tommy kläfft halt.
Pokazuje wdzięczność i to mi daje znać. Czas połączenia się z ciałem fizycznym i prowadzi do portalu.
Und jetzt gehen sie wirklich zusammen Richtung Portal. Jetzt sind sie wieder zurück, oder jetzt ist wieder zurück.
I już zniknęła w portalu. Bardzo dziękujemy opiekunce tego zwierzęcia i ściskamy kciuki, że wszystko będzie w najlepszym. Jak będzie chciała ta dusza odejść, podobało się do góry, to było, to nieraz jest znak zapytania, co, co ta dusza pragnie i niech tak się stanie, czego ta dusza pragnie. Zostańcie zdrowi, kochani. Namaste. Jest zabezpieczona we wszystkich kierunkach.